Myślałem, że mam zrobione wszystkie osiągnięcia na Chinach, lecz zostało mi jedno. Jako chiński wataszka podbij Chiny i Japonię. Z racji, że niedługo będzie wychodził nowy D L C by Blood Alone, to chciałbym dokończyć już wszystkie osiągnięcia w Hearts of Iron cztery, żeby czekać na nowe. Zapraszam do oglądania. No i pamiętajcie też, że jeżeli chcecie więcej materiałów z Hearts of Iron, częściej osiągnięcia na kanale i filmy z Hoja, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Dobra, trzeba się sprawdzić na klice z Guangxi, czy będziemy w stanie zrobić All of China is coming back. To ja się zastanawiam, jeżeli tu są konflikty i one eskalują, to w jaki ja mam sposób wejść w wojnę z całą chińską frakcją? Oni mają sto defensa w górach, nie? Ja mam osiemnaście breakthrough i czterdzieści softa, czasami pięćdziesiąt. To jest niemożliwe, żeby ich tu przepchać przy tej wojnie <laughs> granicznej. Dobra, przegraliśmy w Yunanie, ale to nie zmienia faktu, że musimy czekać na odpowiedni moment, tak? Czyli na przykład, jeżeli e, Chiny zostaną zaatakowane przez Japonię i powstanie chiński front zjednoczony, to wtedy będziemy mogli wypowiedzieć szybką wojenkę, nie? Ale no aktualnie nie możemy nic zrobić. Pros- prośba o japońskie wsparcie i roboty publiczne, reformy pracy są na razie bezużyteczne, jeżeli chodzi o te cele, więc zrobię sobie tą jedną fabrykę, jeden research slot i tak dalej, nie? To jest dobry duch narodowy, o. Uuu, oj, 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 oj. Ajajajajaj. Zaczyna się zabawnie, nie? Bo Chińczycy domagają się, moi drodzy, podporządkowania. W jedności siła. Niech spróbują. Niech spróbują, zobaczymy, no. O Boże, co jest? Czemu? Co? Nie, no ziomek. <laughs> Typical moja rozgrywka w Hearts of Iron cztery, wiecie o co chodzi? Typical moja rozgryweczka w Hoja, no. Supcio jest. Sup ciaśnie jest. O, i teraz mi Chińczycy będą atakować siedmiu, siedemset dywizji, jedną prowincję będą biły. No i to jest to właśnie. O, jeszcze Chiny Xinjiangowi powiedział wojnę. Świetnie. Dobrze jest, moi drodzy, ale się super gra. Dobrze jest, moi drodzy. Japonia robi cel na Chiny. Okej. No i to cyk, resecik, no. Dobra, moi drodzy, następne podejście. Teraz powoli. Japonia bije się z Chinami. Okej, jest, jest luźno. Postaramy się zrobić incydent graniczny tutaj, organizację go. Zobaczymy, co to da. I zbytnio powiem wam tak szczerze, nie mam tutaj za dużo do robienia, nie? Ty, udało mi się przejąć yy, arenę zwycięstwa. Zyskałem prowincję jakąś, lol. Zyskałem prowincję od Chin. Wow, tylko jak ja teraz wejdę do wojny, nie? Dobra, nie wiem, czy to dużo da, bo aktualnie siedzimy w stanie pokoju i robimy artylerię. Tego nie mogę powołać, bo muszę szybko mobilkę zrobić. Dobra. Mamy tysiąc artylerii na minus, attrition jak jasno, już nawet nie chcę mówić jak co, no po prostu mamy ogromny attrition. Kolejny incydent mogę zorganizować na granicy. Spróbujemy to zrobić, nie? Może się uda. Lecimy, moi drodzy, z eskalacją, lecimy z walką. Ty, może nam się uda ich pusznąć. Jak, jakby mamy artylerię w template'cie, pa jak im schodzi organizacja, stary. Powinno być okej, nie? I teraz robimy powołanie konkurencyjnego rządu. Jedziemy, zobaczymy, co to będzie, jak to będzie wyglądać. A nie, wybronią się, no. Przecież tu jest attrition siedemset procent. Dobra, to już nie ma sensu. Dobra, zrobiliśmy ten ostatni cel, nie? Przejęcie konkurencyjnego rządu. Dobra, klika z Guangxi. I co ja dostałem? Ty, ja dostałem normalne drzewko chińskie. Co jest? I co, i mam te minusy chińskie? No co ty gadasz? Korupcja w rządzie, niewydolna biurokracja. Dobra, no to, dobra, no to idziemy dalej. <laughs> Moi drodzy, dwieście I Q place, nie? Zamiast zrobić podporządkowanie watażków, robimy antykomunizm. Wypowiadamy wojnę Komunistycznym Chinom. To wciąga nas w wojnę ze wszystkimi watażkami. Odblokowujemy pierwszy achievement, wypowiadamy wojnę Japonii i jedziemy z nimi po prostu. I chyba tyle, nie? Dobra, antykomunizm zrobiony, wypowiadam wojnę. Bum, świetnie. Jeszcze Xinjiangowi mogę wypowiedzieć wojnę, wspaniale. Okej, uwaga, czy teraz wpadnie achievement? Oni muszą się wszyscy powołać. Na czym polega to osiągnięcie? Jeszcze muszę być w stanie wojny z państwem chińskim i z Yunanem, nie? Więc jest okej. Państwo chińskie i Yunan. Muszę podbić, czyli ja nie muszę być w stanie wojny z Japonią, stary. A, ja nie muszę być w stanie wojny z Japonią, ja ich muszę po prostu podbić, nie? Dobra, no to robimy, moi drodzy. Komisję chyba, no teraz po przemysł pójdę. I ty, muszę czekać, aż państwo chińskie weźmie wezwanie do wojny, bo nie chcę wziąć. Więc no sami widzicie, co się tu dzieje, nie? Dobra, moi drodzy, nie wiem, oni nie akceptują cały czas mojego wezwania, nie? Nie, ch- nie chcą dołączyć do wojny. Ty, ale dołączę do Japonii, moi drodzy. Whatever, YOLO. I no co, no jestem w stanie wojny. Tak, i pierwsze osiągnięcie jest? No oczywiście, że tak. Mamy pierwsze osiągnięcie. Mamy pierwsze osiągnięcie, moi drodzy. Pierwsze osiągnięcie zrobione. Tak, tutaj mam ostatnie. Jest pandemonium. Okej, jest zarąbiście. Dobra, i wjeżdżamy po prostu teraz od tyłu w Japonię, w razie czego. Propaganda wojenna, oczywiście niech sobie wejdzie. I weźmiemy sobie teoretyka powietrznego, żeby nabijał nam e, powietrzny experience. Ty, nawet nam bardzo dobrze idzie. Jak my tutaj z artylerią, to my miażdżymy jeden na jeden dywizje chińskie, nie? Więc jest luzik. Ty, a może teraz zróbmy podporządkowanie wataszków. Może coś wskoczy jednak do mojej frakcji, nie? Chyba że Japonia po prostu ukradnie mi całe terytorium na przykład, więc to też jest możliwe, nie? Ty, Mabufang odrzuca propozycję, wszyscy... <laughs> A, wszyscy odrzucili propozycję i co? I dostałem na nich cele? Ta, bez kitu. Dostałem na chłopów cele, będąc z nim w wojnie. Okej, jest świetnie, że tak powiem. Super jest, nie? Ty, no i zobaczcie, jak ładnie dużo Chin podbiłem, bo jestem najlepszy na świecie i mam dwadzieścia procent warscora. No jest subcio dosłownie, jest superaśnie. Kurde, ciekawe ile uda mi się zająć w konferencji pokojowej, no bo w przyszłości mnie czeka konflikt z Japonią, tak? To na pewno. Ten kocioł musimy dziki po prostu rozbić. Wydaje mi się, że będzie w porządku. Później wrócimy normalnie na front. Jezus, jak to wygląda. Zobaczcie, jak artyleria może dużo zmienić w takiej wojnie w Chinach, nie? W sensie parę twojej dywizji jest w stanie przepchać parę dziesiąt na przykład przez rzekę, stary. Artyleria to jest po prostu core totalnie, nie? Mm. Panowie, jakieś państwa marionetkowe powstają, ja nie wiem, co się dzieje, nie? Ale jest tak fajnie, że nic nie mogę zabrać. Jest, muszę wam powiedzieć, tak wspaniale, nie? Że biorę po jednej prowincji, ale jest fajnie. O, gitarka! Dobra, udało nam się uporządkować swoją sytuację z Japonią. Super jest. Mamy cele na te ich marionetkowe państwa i pewnie Japonia jest gwarantowana przez Niemcy. Za niedługo będzie pewnie, nie? Więc super sprawa. Przenosimy stolicę, moi drodzy. Tak jest. Będziemy rządzić w starej stolicy, czy nie ma potrzeby przenoszenia? Będziemy rządzić w stolicy południowej. Przenieśliśmy do Nankinu stolicę. No i teraz jedyne, co robimy, to praktycznie czekam, aż mi się uzupełni jeszcze więcej artylerii, chłopcze, i wysram jeszcze więcej dywizji i będę mógł wjechać na blitzie, bo ja mam cele na Chiny, nie? Wychodzę i od razu wypowiadam wojnę w sekundę i na agresywnym planie jest jazda. Obstawiamy porty tutaj jak prawdziwi szefowie e, przed japońskimi desantami i mm, subcio. Dobra, moi drodzy, wielka chwila prawdy. Opuszczamy frakcję i wypowiadamy wojnę. Aha, Japonia i ten. A dobra, możecie je w pompę pocałować, tak naprawdę. I jedziemy ze wszystkimi. Od razu wszystkie marionetki wypowiadam, żeby później nie mieć problemu z linią frontu. Dobra, wjeżdżasz na jolo, wy zniszczycie ich. Ty, Andrzejku, zrobisz tak, nie?
Tutaj się wbijasz, na agresorze. Mhm. Starcie z Japonią, super, jeszcze do aliantów mnie zapraszają, no to już w ogóle cześć, nie? Ty, dołączyć do aliantów? Nie wiem, kurde. Na razie bym zostawił, nie? Dawaj do Hanoi. Dobra, tutaj tą ósemkę bym dał tu już. Ty, ale Brytyjczyków i Francuzów mogę przez swoje terytoria przepuszczać, nie? Nie, no jest dobrze, jest dobrze. Dużo zdobyłem, bo to są jeszcze, ja jeszcze dostaję kory, to nie tak, że ja po prostu tracę, nie? Czy coś, jakieś terytoria. Zacznijmy robić morskie, bo one się przydadzą bardzo. Aj, dobra, nie atakuj, słuchaj. Dobra, i ty będziesz stał tu na defa. Aha, a wy cały czas macie szturmować, atakować. Ty, wciąg... Ale Japonia nie jest w konflikcie z aliantami. Kurde, jakbym dołączył do aliantów, to bym wciągnął Japonię e, do konfliktu z aliantami, nie? I nie wiem, czy to robić, stary. No, przydałoby mi się to naprawdę. Ci poszli ze z frontu gdzieś w ogóle, nie? Dobra, tu trzeba z bomby zaatakować. Hanoju nie zdobędę chyba, ale postaram się tu ustać. Niestety, Atryszyn mnie tu zabije prawdopodobnie. Wycofamy sobie troszkę dywizji. Mam nadzieję, że ta dziewiętnastka sobie tutaj da radę. Zaraz zobaczymy. Oj, nie, Japończycy robią kontrofensywę. Dobra, nareszcie mogę doktrynę jechać. Dobra, weźmy od ruskich e, aluminium i więcej gumy, żeby robić morskie. Dobra, i zróbmy jeszcze trochę dywizji. Na główny front. Dobra, zrobimy dwadzieścia cztery dywizje i będzie... Kurde, wiecie co? No podtrzymam tutaj Japończyków, ale tu trzeba zrobić ofensywę po surowce, nie? Tu jest y, stal i tutaj właśnie muszę ruszyć. Tylko że ja nie jestem w stanie im nic zrobić fizycznie jeszcze. Moi drodzy, wszedłem bardzo głęboko, no niestety nie będę w stanie odzyskać tutaj stali, nie? Chyba, bo tutaj organizacyjnie nie klęknę, ale powiem wam, że jak atakuję z czterech prowincji, to jest nawet w porządku, mimo że breakthrough mam dwadzieścia, ale trzysta softa wyciskam, więc jest nawet okej, nie? Okej, i teraz spróbujemy, moi drodzy, zobaczcie, yy, tą stal zdobyć. I, I jeżeli uda mi się zdobyć stal i zniweczyć chociaż trochę braków, dobra, mamy dwadzieścia siedem, aha, i teraz spróbujemy zrobić ofensywę taką. I pyk, ty przestajesz. Zobaczymy zaraz, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Aha, jakby mi się udało tą trójkę przepchać, to było fajnie, ale wątpię, że mi się uda. Ty, chyba mi się uda jednak. Dobra, udało się. Tę dywizję sobie zniszczymy cztery. Aha, i wykorzystamy tutaj sytuację, że oni mnie zaatakowali, zdobędziemy parę prowincji. Tu mam punkt zaopatrzenia, który muszę zdobyć przed ofensywą. O Jezus, to już jest ten czas w grze, naprawdę. To ja sobie jednak poczekam. O Boż. I gdzie były moje dywizje do garnizowania? Dobra, przyjdą tutaj może teraz wszystkie. Dobra, wiecie co? Ruszę z ofensywą na głównym froncie. Powinno to oddać, bo y, Japończycy przetransportowali tutaj dużo wojska, bo liczą na szybki sukces z tego co widzę, a ja liczę na szybkie zajęcie ich portów. O, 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 o. Chyba dychą go nie przepchnę jednak. Oho, nie, ty dobrze tu idzie. Czekaj, zdobędę to? Ta, co ty gadasz? Chyba teraz będzie dobrze. Ty, kolejkę trzeba podciągnąć tędy, żeby zaopatrzenie szło na północy. Jeszcze tutaj kolejkę trzeba przeciągnąć. Jedziemy. Nie, no tu to jest natarcie na dwie. Dobra, przejdziemy tutaj do obrony po prostu. Ty, ale ładnie tutaj jedziemy z nimi. Normalnie zaraz do Mandżurii wejdziemy. Żeby te koleje się zrobiły, to będzie super. O, zrobiliśmy breakthrough tutaj, dobra. Jest breakthrough ładne. Dobra, lećniemy ich już, to nie ma co. Jak tam braki? Zarąbiście jest. Mamy dziesięć artylerii. Wow. Lecimy normalnie. Dobra, użyjemy tutaj spadochronów na forsie do zajęcia tej prowincji. Powinny zadziałać. Nie, no spadochrony na forsie dychy nie zadziałają, nie Nie w tej prowincji, stary. Ty, działają! Co jest? Chiny kapitulują. Wow! Ty, zarąbiście. Robimy ich teraz, stary. Ale bonio. Ty, spadochrony teraz zadziałały, bo są odcięci, nie? Kozacko. Lecimy, panowie. Ty, dawaj do Korei, to będzie peace z Japonią. Okej. Dobra, moi drodzy, udało nam się odepchać ich Japończyków z Chiny. Nasze armie powinny ich wybić. Powinny to nie znaczy, że ich wybiją też, tak w sumie, nie? Super zaawansowana operacja zrzutu spadochronowego na Koreę i Mandżurię, która nigdy nie dojdzie do skutku prawdopodobnie. Bo mam cztery samoloty transportowe, nie? Więc, <laughs> więc po prostu udaję, że przeprowadzamy skomplikowane operacje wojskowe na głębi strategicznej e, tego typu Benz, ale tak naprawdę nic nie robimy i puszujemy po prostu tempo tą jak plando. Nie wiem, jeżeli ktoś oczekiwał innego rodzaju rozgrywki z tej gry, to niech się zastanowi nad swoim życiem po prostu. Dobra, trzeba ten kociołek tutaj bardzo powoli, bardzo delikatnie wyrżnąć. Okej, bo tutaj się robi naprawdę już problematycznie z equipmentem, z zapasami i ze wszystkim, ale powinno być okej. Tutaj mnie Japończycy też duszą. Tutaj w ogóle stoimy, nie wiem, nie wiem, co się w ogóle dzieje, nie? No, teraz trzeba zniwelować ten i ten kocioł, no prawdziwy chiński Endzik, nie? Naprawdę, to, to jest chiński Endzik prawdziwy, stary. Mogę śmiało nazywać tę grę Endzigiem, bez problemu. Dopiero teraz zacząłem karabiny produkować, bo ja w ogóle byłem odklejony i nie robiłem nic, nie? Kurde, ładnie idzie, ale mamy ogromne braki w pistoletach, nie? I w artylerii, i we wszystkim, ale teraz przynajmniej będziemy wchodzić i odbijać terytoria i dostawać fabryki z powrotem, więc jest okej, no. Może się uda, nie? Bo tutaj jest bardzo dużo surowców, które muszę przejąć. W sensie to tylko. Dobra, jest, jest super. Moja armia ruszyła i będziemy wyzwalać teraz Chiny. Dobra, jest okej. Się bałem, że nie dadzą rady psychicznie, ale po, poszło jednak. Mimo braków broni chłopaki się trzymają. Oczywiście Lastendzik, to już chyba cały gość mojego pro programu. Dobra, kolejne okrążenie ku chwale Wielkich Chin. I teraz, moi drodzy, ostateczna ofensywa już definitywnie, nie? Nie ma opcji, żeby mnie zatrzymali. Idziemy po swoje ziemię. To oczywiście pewnie nie dostanę w konferencji wszystkiego, co chcę, nie? To jest typowe. Zobaczcie, jak się skończyło czyszczenie, nie? Udało nam się wszystkich praktycznie wywalić z Chin. Świetnie. Tutaj to już jest formalność, dosłownie. Jeszcze mam zielone niebo, nie? Tutaj to już w ogóle. Zaraz ruszymy. Mam już... Uu, dobra, dwa tysiące osiemset arty potrzebuję. Otworzymy sobie czwóreczkę już. Panowie, jest subcio, nie? Tego gościa uspokoimy i dalej fabryczki ciśniemy. Dobra, i teraz zobaczcie, jaki będzie szturm. Nieprzerwalny szturm, dwadzieścia cztery na siedem. Aż nie wyjdą stąd. To jest takie attrition i wszystko, że oni się poruszają jak, jak ślimaki, ale trzeba trochę odesłać ludzi na północ. O właśnie, o tym mówię. trzy tysiące arty, co jest? Robimy trzydzieści, czterdzieści sztuk dziennie, nie? Trochę dużo. Dobra, tutaj sobie stoimy na C. Bardzo fajnie. Dobra, u tego Boba trzeba dać jakiegoś gościa, możesz być. Trzeba dać jakiegoś marszala, ty jest totalnym szefem. Damy tu jakiś plebs, żeby się szkolił. Dobra, mamy tutaj stówkę transportowców i chyba jeszcze będę mógł stówkę dodać, nie? Dobra, i to już są chyba ostatnie siły, które zostały w Chinach japońskie. Nie wiem, czy będę w stanie tutaj, poczekajcie, tutaj zrobimy jedną dominację, tu drugą i nie wiem, czy będę w stanie po prostu nad wyspami polatać japońskimi, ale puśćmy desant. Niby leci, nie? Ale czy to się... O Boże, ty! Jak moje dywizje wyparowały totalnie.
<laughs> Widzieliście to? Moje dywizje to wyparowały w tej prowincji, chłopie. Dobra, wiecie co? Ja sobie dla beki dołączę dla aliantów, nie? Tak totalnie dla beki. Totalnie dla beki, bo ja i tak jestem z nim w wojnie, więc whatever, po prostu. Nie wiem, będę trzymał cały czas desant i się modlił, że moje okręty i wszystko... Patrz, tu pływają tylko trzy okręty japońskie, stary. Zobacz, jak moje lotnictwo i wszystko ich tutaj kara. Gdyby U K tu wysłało dwa statki dosłownie, to było już pogrzenie. Dosłownie dwa statki. Dobra, moi drodzy, moje dwa jedyne niszczyciele właśnie będą leciały tutaj na Morze Japońskie. Tu jest od czterech do siedmiu statków. Postaramy się jeszcze pobombardować. Może w pewnym momencie nam się uda. No i moi drodzy, wojna w Europie się potrafiła skończyć, a wojna w Japonii jeszcze nie. Zimna wojna się już rozpoczyna, prawdopodobnie. I teraz tylko czekać, aż alianci tutaj przypłyną statkami, a już będą płynąć niedługo, bo już widzę, że już powoli będą zaczynali dominację morską robić. Nie no, to jest niemożliwe, nie? Naprawdę, wycofałem okręty do domu, żeby wspierały desant i się desant puścił. Okej. Takie rzeczy tylko, okej. Musimy wylądować odpowiednio na prowincję. Dobra, i teraz tak, puścić tak. Dobra, udało mi się zająć Hiroshimę, dobra, to jest koniec gry. Aha, nie udało mi się. Dobra, udało mi się. Wsparcie powietrzne oczywiście nad Japonię, tak jest. Zaopatrzenie zrzucamy nad Japonię, zaraz będzie zrzucane. Tak jest, zrzucamy zaopatrzenie nad Japonię, świetnie. O Jezus, czy moje dywizje już idą. I to już będzie po Japończykach teraz, czy powinno być. I prawdopodobnie w konferencji pokojowej zostanę oszukany, yy, nic nie dostanę, mimo że to są moje kory, moje ziemie i tak dalej. Yy, no i będę mógł walnąć Alt F cztery, nie? osiemdziesiąt procent war score, nie? O, świetnie. Dobrze, mam tysiąc sześćset punktów, czyli jedyne co muszę zrobić to tak, podbić Japonię i właśnie nie wiem, czy muszę zająć całą Japonię teraz dla tego osiągnięcia. W sensie wszystkie tereny kompletnie, czy kawałek Japonii wystarczy. Dobra, moi drodzy, nawet mi poszła ta konferencja pokojowa, szczerze. Nawet dużo zjadłem z tej Japonii i tak dalej. Okej. I teraz? Czy to będzie, kurde, osiągnięcie już? Zaraz zobaczymy. Nie, chyba nie. Nie, ale zjadłem całe Chiny, to nie? Czekaj, ja sobie coś sprawdzę. Podbito całe Chiny i Japonię. O Boże, to ja muszę całe Chiny i... Czyli całą Japonię muszę podbić? To już nie rozumiem. Kurde. Chyba że muszę to zrobić. Makao i Wielką Brytanię muszę pokonać. Tak się zastanawiam, nie? Moi drodzy, ja przeszedłem, żeby was nie skłamać, z dziesięć konferencji pokojowych, nie? No nie da się, po prostu się nie da w tej, no grze się już nie da po prostu, no nie da się, no. Po prostu się nie da, no nie wiem jak mocno byś się starał, no po prostu się nie da i tyle, no. No da się to zrobić, ale po prostu siedzieć i się męczyć to też nie jest yy, dobre rozwiązanie, tak? Wybieram region narodowy i mam to w, totalnie w czterech literach. Dobra, wypowiadamy wojnę, zobaczymy, czy to działa. Sprawdzimy, jeszcze Portugalia, sześćdziesiąt dni, no to fajnie. Okej, Japonia, może, może uda mi się tutaj wejść tymi wojskami, nie? Chociaż szczerze powątpiewam z tego, co widzę. Już alianci, już tysiące samolotów, już tysiące dywizji. Nie wiem, zaatakowałem jeszcze Makao. Wątpię, że to wejdzie, nie? Wojt, wątpię, że to wejdzie tak naprawdę. Wątpię, że to wejdzie, ale zobaczymy. Bo to chyba trzeba mieć ich w konferencji pokojowej. Dokładnie. Jeszcze Tajwan mi odbili, wiecie. Wyślę tutaj jakieś byle jakie niszczyciele, nie wiem, wątpię, żeby one cokolwiek pokryły, ale z moją dominacją powietrzną to powinno im się udać raczej. szesnasta konferencja pokojowa, moi drodzy. I czekajcie, szesnasta konferencja pokojowa. Zjadłem ja... Ja pierdzielę. sixteen peace conferences later, nie? Mamy to. Battle Cry. Jezus. Mam Battle Cry, moi drodzy. Jezus Maria, powiem wam tak, nie polecam, nie. Plu... Pfu.
Jeszcze będą zmiany w konferencjach pokojowych, to już w ogóle robienie tego achievementa będzie niemożliwe, nie? Dobra, moi drodzy, robimy y, achievement milion ludzi for deployment and employment i w ogóle wszystko i y, wy, wyprodukowaliśmy, znaczy nie wyprodukowaliśmy, tylko zakolejkowaliśmy siedem osiemset dywizji i teraz zmienimy ich template na y, kawalerię rozpiętości pięćdziesiąt, y, więc boom i y, dzień dobry bardzo, czy to już jest milion ludzi for deployment? Tak jest, dziękuję, nie ma problemu, Łukasz Kałach, polecam się na przyszłość. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej kontentu z Hearts of Iron cztery, to kliknijcie ten materiał.